Witam Cię w tym wideo. Chcę Ci pokazać, w jaki sposób możesz promować konferencję Handmade Business Summit i jednocześnie na tym zarabiać. Pokażę Ci, jak przy pomocy konta afiliacyjnego na naszej stronie oplotki.pl możesz polecać tą konferencję, zarabiając 10% ceny aktualnej biletu na tą konferencję. Żeby to zrobić, udostępnię Ci pulpit. Myślę, że będzie wtedy najłatwiej po prostu pokazać to w praktyce. Co krok po kroku należy zrobić. Są to proste kroki, więc może akurat dzięki nam spróbujesz swoich pierwszych kroków afiliacji. Wchodzisz na stronę oplotki.pl, to jest nasza główna strona i w zakładce o nas znajdujesz program afiliacyjny. Oczywiście na stronie głównej widzisz też zakładkę Handmade Business Summit. Ja ją tutaj otworzę w nowym oknie. Widzisz, jak wygląda aktualna strona. Ona będzie tutaj ewoluowała i się zmieniała w momencie, kiedy nagrywam. To jest jeszcze taka dosyć surowa, przedsprzedażowa strona konferencji. Ona będzie oczywiście cały czas rosnąć we wrześniu konferencja, więc wtedy będzie tam już najwięcej materiałów dołączało, a później praktycznie przez cały rok będzie dostępna, aby móc sprzedawać nagrania wrześniowej konferencji. Aby wziąć udział w programie partnerskim, czyli polecać nasze produkty oplotkowe lub usługi oplotkowe i otrzymywać z tego tytułu prowizję, która aktualnie wynosi 10% ceny naszych produktów, należy się zarejestrować. Jak to zrobić, znajdziesz na krótkim wideo. Tak, ja pominę ten krok, zakładam, że tutaj potrafisz zarejestrować się swoimi danymi, wpisujesz tam imię, nazwisko, podstawowe dane i swój e-mail, możesz przeczytać regulamin, żeby sprawdzić, jak w szczegółach działa program afiliacyjny. Ja tutaj pominę ten krok, nie będę go powtarzać, aby to wideo nie było zbyt przydługawe. Ja się już zaloguję na swoje takie testowe konto, które tutaj już mam założone, aby móc pokazać Ci, jak tutaj będziemy działać. Tak, tutaj jeszcze jakieś dane administratora, regularne potwierdzanie, na szczęście wszystko jest ok. Ja jestem już zalogowana. Jestem tutaj na takim miejscu, gdzie możesz nawigować swoim kontem afiliacyjnym. Kiedy się zarejestrujesz, tutaj będziesz mieć dostęp do swojego podglądu i tutaj będziesz móc podglądać, ile przychodu generujesz właśnie z takiego polecania. Natomiast ja Ci pokażę, jak to zrobić, żeby ten przychód w ogóle wygenerować. To jest banalnie proste, choć jest tu dużo więcej rzeczy, ja poruszam te kwestie w tym wideo, więc zachęcam Cię, żeby sobie obejrzeć. Natomiast tu pokażę Ci po prostu, co krok po kroku robić. Aby polecać Handmade Business Summit, potrzebujesz najpierw kliknąć w Handmade Business Summit, aby wygenerować swój unikalny link partnera. Unikalny link to nic innego jak po prostu generalny link tej strony naszego summitu, czyli jak widzisz, to jest ten link.
wyposażony w tak zwane ciasteczko, czyli zakodowaną informację, że to właśnie Ty wysyłasz ten link, tą informację. To ciasteczko pozwala nam od drugiej strony, od tego backendu naszej strony obserwować, że to właśnie Ty dzielisz się informacją o naszym summicie i jeżeli ktoś kupuje bilet, to kupuje go właśnie z Twojego polecenia. To pozwala systemowi naliczać tą prowizję dla Ciebie. Jak to działa? Zobacz, jak ja kopiuję ten link, wpisuję go w wyszukiwarkę, tak, wklejam go w wyszukiwarkę, czyli zakładamy, że ktoś, kto go od Ciebie dostał, wchodzi na stronę, potencjalnie kupuje summit, to nasz program afiliacyjny tutaj w tych statystykach zlicza to, że ktoś właśnie odwiedził z tego linku. Oczywiście tu zlicza odwiedzenie, ponieważ ja jeszcze nic nie kupiłam. Gdybym kupiła bilet, to tu pojawia się te 10% przychodu, czyli od aktualnej ceny konferencji 10% nalicza się jako prowizja Twoja, takie wynagrodzenie za to, że polecasz nasze produkty czy usługi. I teraz jak to działa w praktyce? Najłatwiej jest po prostu podzielić się takim linkiem. Ja to robię, wysyłając po prostu wiadomość, mówię do koleżanki: hej, kurczę, świetna konferencja, oglądałam, genialne nagrania, koniecznie musisz zobaczyć. Tutaj twój link, wysyłam go na przykład w wiadomości Messenger albo nawet SMS-em, czy wysyłam po prostu mailem i wysyłam taką wiadomość do tej osoby, ona w nią klika, mówi: o, rzeczywiście super, coś dla mnie, dzięki za polecenie, klikam, kupuję i w tym momencie po prostu tutaj w Twoim systemie nalicza się przychód od takiego polecenia. Taki typ polecania jakby ja sama polecam tym osobom, które po prostu już znasz, które Ci ufają, wiedzą, że po prostu polecasz to z serducha, czy po prostu polecasz, bo rzeczywiście to jest coś fajnego. Raczej nie polecam takiego polecania dla osób, których totalnie nie znasz i nagle tu ni z gruchy, ni z pietruchy, ej, kup sobie konferencję. To raczej tak nie działa. Więc to jest takie narzędzie, jeżeli masz w swoim gronie osoby, które potencjalnie mogłyby skorzystać z konferencji, wybierasz się razem z koleżanką, po prostu wykorzystaj link afiliacyjny, żeby uzyskać prowizję. Te 10% ceny biletu to nie są jakieś kosmiczne pieniądze, ale ja wychodzę z założenia, że wolę takie wynagrodzenie wypłacać osobom, które polecają nasze produkty czy usługi, sprawiają, że kolejne osoby dowiadują się o Oplotki, niż płacić po prostu za reklamy na Facebooku, Instagramie czy na Google'u. Także wolę te pieniądze wypłacić Tobie niż Markowi Zuckerbergowi, po prostu. Zachęcam Cię do tego, bo dla nas jest to też świetne narzędzie po prostu sprawdzania, na ile osoby, które biorą udział w naszych produktach, programach, są po prostu z nich zadowolone. Dla mnie to jest najlepszy dowód, jeżeli polecasz to swoim znajomym, swoim, nie wiem, swojej społeczności, to dla mnie to jest największy dowód, że po prostu Ci się podobało, że jest tutaj wartość, którą kładziemy na stół. I tu mogę Ci też pokazać, jak my to robimy na przykład, bo możesz to promować po prostu gdzieś publicznie, tak? Jak najbardziej. Może masz właśnie, tak jak my w Oplotki, konto na Facebooku, konto na Instagramie, może, nie wiem, na TikToku działasz, na innych social mediach, masz już większą społeczność i chcesz to zrobić bardziej publicznie, to jak najbardziej, ja tutaj mam akurat podgląd na mojego prywatnego Facebooka, możesz spokojnie po prostu taki link umieścić właśnie i w ten sposób polecać na zasadzie piszesz tutaj Hej, biorę udział w super wydarzeniu, zapraszam Cię, tutaj możesz sobie sprawdzić wszystkie szczegóły i umieszczasz taki link. Dlaczego? Ponieważ ten link będzie prowadził na naszą stronę. Jedyne co tu, to będzie po prostu ta końcóweczka, która jest Twoim ciasteczkiem, Twoją zakodowaną informacją, że to polecenie przyszło od Ciebie. Czasami Facebook płata nam figle, lubi obcinać te końcówki, więc jak opublikujesz taki post, to po prostu sprawdź, czy tutaj wszystko się prawidłowo wyświetla. Jeżeli używasz jakichś narzędzi do statystyk typu Bitly albo Pretty Link, warto sobie też z tego narzędzia skorzystać, żeby to na przykład zamienić na jakiś ładniejszy link, ale jak najbardziej możesz używać tego, który jest tutaj. I teraz wszystkie osoby, które będą klikać, będziesz po prostu widzieć, ile osób odwiedziło z tego linku tutaj w statystykach, natomiast jeżeli ktoś kupi, ten przychód pojawi się tu. W momencie, kiedy uzbiera się kwota, którą po prostu chcesz wypłacić, dajesz mi znać na agnieszka@oplotki.pl i po prostu rozliczamy Twoją prowizję. Nie musisz mieć działalności, możesz to robić na działalności nierejestrowej. Ja potrzebuję tylko po prostu jakiegoś prostego dokumentu, na podstawie którego mogę się z Tobą rozliczyć. Może to być po prostu zwykły rachunek czy faktura. Nawet jeżeli nie masz działalności, możesz to zrobić na nierejestrowej. Także zachęcam Cię, fajny sposób na dodatkowy przychód. Ziarko do ziarnka, zbiera się miarka, jak to mówimy. Dla mnie jest to też świetne po prostu narzędzie do tego, aby pozostać z sobą w kontakcie, aby móc budować naszą sieć kontaktów czy klientów Oplotki na zasadzie takich autentycznych poleceń. Bardzo fajnie działa to na Facebooku, można to robić też na Instagramie. My tutaj często też zaglądamy na naszego oplotkowego Facebooka. Oczywiście wiadomo, to są nasze produkty, więc jakby ja tutaj nie polecam <laughs> afiliacyjnie, bo to są nasze produkty, więc tak jakby nie potrzebujemy tego linku, promujemy swoje. Natomiast jeżeli też masz jakieś konto na Facebooku, możesz to po prostu umieścić na swoim koncie na Facebooku. Jeżeli masz na przykład Instagrama, możesz się podzielić taką informacją na Instagramie, możesz to umieścić w swoim bio, tak, nagrywać jakieś rolki, hej, biorę udział w fajnej konferencji, link do tej konferencji w bio i tam umieszczasz swój link afiliacyjny, albo nagrywasz jakieś materiały, czy tworzysz posty i w momencie, kiedy tutaj tworzysz opis, na przykład mówisz, hej, w bio jest link do tego HBS, zobacz sobie wszystkie szczegóły, kiedy ktoś klika w Twoje bio, to tutaj masz po prostu swój afiliacyjny link i dzięki temu te osoby wchodzą do konferencji, kupują ją na naszej stronie, to my wszystko księgujemy, to my dowozimy robotę, natomiast Ty zarabiasz na samym fakcie polecania tego produktu, tej konferencji. Oczywiście możesz tak robić z wszystkimi innymi produktami Oplotki, nasz program afiliacyjny pozwala na to, natomiast aktualnie pracujemy nad konferencją, która odbędzie się we wrześniu. Ta konferencja, nawet jak już oglądasz to wideo po wrześniu, ona przez cały rok jest dostępna w sprzedaży w formie nagrań z tej konferencji. To jest dla nas takie coroczne Odświętne wydarzenie, które zbiera naszą społeczność i pozwala nowym osobom dowiedzieć się o naszej działalności, wspierania twórców rękodzielników w działalności biznesowej, w tworzeniu biznesów opartych o rękodzieło. Także zapraszam Cię serdecznie. Jeżeli chcesz w ten sposób budować swój dodatkowy strumień przychodu, zachęcam Cię do promowania konferencji Handmade Business Summit. Jeżeli masz ochotę też promować inne produkty, to oczywiście zapraszamy Cię do współpracy. Do zobaczenia. Ja wierzę, że afiliacja to alternatywa dla reklam na Facebooku i że działa tutaj stara jak świat poczta pantoflowa. Często pytamy znajomych, jeżeli szukamy czegoś rozwojowego, czegoś wspierającego dla siebie i wierzę, że nie ma nic bardziej wartościowego niż fakt, że żywy człowiek poleca nam coś, co ma ogromną wartość. Więc jeżeli Ty korzystasz z naszych produktów, jesteś zadowolona, czujesz, że jest tutaj wartość, to jak najbardziej zachęcamy Cię do pomagania, promowania, udostępniania informacji dalej, a my bardzo chętnie podzielimy się z Tobą wynagrodzeniem, które normalnie po prostu poszłoby na reklamy na Facebooku. Do zobaczenia po drugiej stronie internetów i do zobaczenia na konferencji Handmade Business Summit i w innych naszych produktach i usługach na Oplotki. Do zobaczenia.